Siemanko, dziś przyjrzymy się eventowi Gather Friends. Zapraszam. Ale zanim jeszcze przejdziemy do Gather Friends Event, wspomnę tylko, że w menu Stardust Advent, Events, Regular Events na dole pojawił się nowy kafelek Mail Verification. Tutaj możecie odebrać nagrodę w postaci pięciuset Star Chromu, dwóch Adrenaline Shots i dwadzieścia Gunpowder przy pierwszej weryfikacji maila. Później każdego miesiąca będzie można tutaj odebrać pięćset Star Chromu i piętnaście jednostek Gunpowder. Dlatego zachęcam, żebyście zaglądali tutaj regularnie. Dobra, ale czas wrócić do głównego tematu tego filmu. Gather Friends Event. Niestety kończy się on dziewiętnastego września, dlatego gorąco zachęcam Was, by z niego jeszcze skorzystać. Event polega na zapraszaniu innych graczy do grup przyjaciół, dzięki czemu wszyscy, zarówno zapraszający, jak i zapraszani, otrzymują bonusowe itemy. Aby zaprosić nowego gracza do przyjaciół, musi on być na tym samym serwerze oraz mieć poziom od jeden do dziewięciu. Jako gracz z poziomem dziesięć lub wyższym nie możesz już przyjmować zaproszeń, a jedynie je wysyłać. Teraz wchodzimy w menu Stardust Advent, Events, Event. Tu jako osoba zapraszająca po lewej stronie widzę kafelek Gather Friends. Teraz na ekranie widzimy nasz kod zaproszenia, który możemy skopiować, klikając na plusik lub też literę F po prawej stronie na dole ekranu. Jeśli jesteście na serwerze P V E X zero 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 sześć, to ja też oczywiście do siebie zapraszam. Pod filmem zamieszczam swój kod zaproszenia. Ok, no to teraz podajemy ten kod graczowi o levelu poniżej dziesiątego i ten wchodzi w to samo menu, ale wtedy zamiast Gather Friends będzie miał w tym miejscu Accept Invitation. Tam prawdopodobnie należy kliknąć Bind the Invitation Code, jeśli tego nie zmieniono po aktualizacjach oczywiście. Niestety nie jestem w stanie tego sprawdzić osobiście ze względu na posiadanie wyższego levelu, ale może ktoś z Was ma możliwość sprawdzenia tego i napisze mi w komentarzu pod filmem. Będę bardzo wdzięczna. Jako nowi gracze na danym serwerze powinniście również pytać innych, czy mogą Wam wysłać taki kod, bo wszyscy na tym zyskują. Po kliknięciu Bind the Invitation Code będziecie mogli wprowadzić kod i odebrać expa i boost do expa w Battle Pass. Oraz ponownie nie jestem tu pewna, ale prawdopodobnie napój jagodowy, aktywator i paliwo mieszane. Następnym prezentem, jaki możemy otrzymać, jest tak zwany Meeting Gift Pack. Dostajemy ten pakiet upominkowy, gdy tylko znajdziemy się w odległości poniżej pięćdziesięciu metrów od osoby zaproszonej lub zapraszającej. Pakiet zawiera niebieski likier, piwo i aktywatory. Otrzymasz również dziesięć procent normalnego expa i wzmocnienie expa przepustki bojowej.
Jako nowicjusz na serwerze możecie również odebrać broń, którą udostępniła w evencie osoba zapraszająca. Teraz, gdy zaprosiliście jakichś graczy, zostaną oni również dodani do listy przyjaciół i wszyscy zaczniecie zdobywać punkty przyjaźni w miarę awansu na kolejne poziomy. Tutaj zobaczycie szczegóły dotyczące punktów oraz wszystkich, których zaprosiliście, osiągnięte poziomy przyjaźni i ilość punktów. Tu w zakładce Point Rules są zasady dotyczące punktów. Jeśli więc przyjaciel osiągnie poziom piąty w grze, oboje otrzymamy po dwieście punktów przyjaźni i analogicznie punkty przyznawane są co dziesięć leveli aż do poziomu czterdziestego piątego, gdzie oboje otrzymacie sześćset punktów przyjaźni. Punkty przyjaźni można wydawać w sklepie tu w prawym górnym rogu. I oto lista rzeczy, które możecie wymienić. Stardust Source za dziesięć punktów przyjaźni. Jest to jedyny spośród przedmiotów w sklepie, które można wykupić do dwustu razy. Za tysiąc punktów emotkę Land of Etiquette, czy też Name Card One World One Family. Za dwa tysiące punktów maskę Nightmare Renegade Hood, kulę śnieżną z różami za sześć tysięcy osiemset punktów, skin Kraken Call do M G cztery za trzy tysiące sześćset oraz za dwa tysiące punktów tysiąc Starchromu. Aby zobaczyć, kogo zaprosiliście, klikacie małą ikonę osoby tutaj obok przycisku zaproszenia. I tutaj będziecie mogli zobaczyć nie tylko kogo, ale kiedy zaprosiliście i czy tego gracza spotkaliście, czy jeszcze nie. Jest to po prostu bardzo poręczna mała lista, którą zawsze można sprawdzić. Podsumowując wydarzenie, najpierw spróbujcie znaleźć kod zaproszenia od kogoś na swoim serwerze, zanim osiągniecie poziom dziesiąty. Następnie odbierzcie broń, jeśli została udostępniona przez osobę zapraszającą. Spotkajcie się z nią, aby otrzymać Meeting Gift Pack. A gdy osiągniecie już poziom dziesiąty, możecie zacząć udostępniać swój kod zaproszenia, a resztę już znacie. To chyba tyle na ten temat. Przypominam, żeby się pospieszyć, bo event kończy się dziewiętnastego września. Ja, jak widzicie, z niego <laughs> nie skorzystałam, bo nie zwróciłam za bardzo na niego uwagi. I to wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie i bajo!